Hejka, z tej strony Donson. Jeszcze przed filmem chciałem was zachęcić do subskrybowania mojego kanału z prostego powodu. Ponieważ właściwie wy, jako społeczność, pozwalacie rozwijać się mojemu kanałowi dalej, zostawiając tam jeden magiczny czerwony guzik. Więc, mam, więc nie traktujcie tego jako chamskiej reklamy, a jako pomoc mi w spełnieniu mojego marzenia zostania większym twórcą, większym, większym twórcą na tej platformie. Mam nadzieję, że mi pomożecie i zapraszam do oglądania. Hejka, z tej strony Danson, to jest kolejny odcinek z serii Zagrajmy w Enter the Gungeon. Do gry sobie wracamy i dzisiaj gramy łowczynią. Ogólnie przed chwilą miałem podejście do tego odcinka, ale no nie wyszło trochę, bo po prostu jąkałem się i słabo wyszło. Ogólnie w sklepie wykupiłem prawie wszystko oprócz tego itemku. Butelka serduszko. To jest po prostu H P up, tylko że no, w innej formie. Więc jedziemy już do lochu i zacznijmy po prostu. Ogólnie w dzisiejszym odcinku chciałem omówić kilka tematów, bo które są dla mnie ważne. Dotyczących na przykład nowej serii yy, na kanale. Już trzeciej właściwie. Takiej regularnej, która by się pojawiała. Już trzeciej serii i mojego Discorda i i, i, i mojego Twitcha w zasadzie tyle. A kluczyk wypadł, którego nie widziałem. A, bo pies chyba zostawił. Fajny start. Więc zacznijmy od początku. Nowa seria. Mogli, prosiłbym, żebyście dali opinię o tej serii, co byście myśleli. W sensie to byłaby seria z Don't Starve Together. Nie wiem, czy ktoś z was kojarzy tą grę. Gra, która ma dla mnie wielki urok obok Terrarii. Ale Terrarii niestety straciłem, więc no. Nie jestem w stanie chwilowo nagrać, więc uznałem, że spróbuję nagrać grać serię z Don't Starve'a. I możecie jakby dać znać, co myślicie, czy warto, czy nie nagrywać, bo dla mnie bardzo warto, bo jakby to jest nie, nie tylko kanał robiony dla mnie, ale i też dla społeczności, czyli dla was. Ale no, bardzo bym chciał nagrywać takie rzeczy właśnie jak Don't Starve, więc mam nadzieję, że przyjmiecie to. Co jest z tym grą? Kolejna mega rzadka skrzynka, no. W poprzednim odcinku była czarna, teraz jeszcze jest jakaś inna. Chwila. Ammunition. Dobra. Co to jest jej tam? Wszystkie naboje mają zamrozić wrogów. Nice. To idealnie. Na to liczyłem. Na jakiś pasywny efekt.
Dobra, jazda. Zamrażaj! Ale takie zamrażanie to takie syf trochę. Ale to damage'a w ogóle różnicy nie robi. Wręcz się podwrócę. Dobra. I wracając. Ja mam bardzo chciał nagrywać rzeczy, które mi się, które mi się podobają i mam nadzieję, że wam też się spodobają, bo jakby no... Nie robię tego dla siebie głównie, tylko jakby też dla... Nie dla wyświetleń też, tylko chodzi jakby o... O po prostu mój kanał jakby, żeby się rozwijał powoli. Bo nie chcę zostać tak bardzo w tyle, chciałbym coś osiągnąć jakby. Bo to zawsze było moim celem, jakby marzeniem. No i że osiągnąłem coś na tym YouTubie. No ale to nie jest najważniejsze, ale ważne, <laughs> liczy się bardziej dobra zabawa niż, no, wyświetlenia. Bo to chyba o to chodzi, żeby mieć frajdę z tego, co się robi, niż... niż jakieś takie niszowe cele swoje. A, ja obrwałem. Szkoda. O, zamarzł. Dobra. Czyli tu masz w momencie, kiedy zamarznie ktoś. A to jest dobre akurat. Oj. A, i znowu obrwałem, bo nie zauważyłem, że się shotguna zrespił. Dobra, ale kasa na klucze, więc może się uda wyjść na piętro półtora. Teraz na bossa. Ja się boję, że się wywalę na tym bossie. Bo ale ten drugim piętrze się dzieją dziwne rzeczy, zauważyłem czasami. Dobra, i najpierw go ubijmy może. Bo sklepika już nie miałem. Nie. Ojeju, mewa. Mogę nie iść. Dobra, full skupienie. Zaraz będę kontynuował, kontynuował temat, tylko go ubiję. Przybliż do mewy. Gdyby się dało wyjść z tej walki z bossem, już bym uciekał. I bym nie wracał. Oj, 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 oj. Kurde. Dobra, tyle za rano. Nara. Nara. Łowczyni. O Jezu, jeszcze raz. Dobra, i wracając po prostu do tematu. Eee, jeszcze nawet nie będę na czym skończyłem, ale chyba coś tam mówiłem o... o fanie z jakby nagrywania, ale to jest no, chyba najbardziej się liczy.
Dobra, przechodząc do następnego tematu, bo już, żeby się nie przedłużać. Um, przechodząc do następnego tematu, chodzi mi o moją jakby karierę na Twitchu. Kto wie, tam wie, że streamuję czasami tam. Czasami streama nie było od miesiąca, ale ponad, ale no. Czasami. To jest dobra. Czasami to jest ważne słowo, powiem tak. Ważne, bardzo ważne w tym samym znaczeniu słowo. Że czasami streamuję, raz kurde na pół roku. Ale w skrócie mówiąc, jak ktoś chce popatrzeć, jak więcej gram, na przykład, nie wiem, jakiegoś Valoranta, Ligę, właśnie The Gungeon i tym podobne, to zapraszam. Miła atmosfera, odpowiadam na każde pytania, jak ktoś chce coś zapytać na bieżąco. Więc to spokojnie można wbić. Link w opisie oczywiście. Tak samo link do Discorda, do, na którego też zapraszam. Na mój serwer Discord, Whisky Dansona. Bardzo miła społeczność. Ale malutka, malutka, ale bardzo miła, kulturalna, więc jak ktoś chce spotkać miło chodzi do grania. Czy też po prostu chciałby pogadać ze mną albo z kimś innym, to zapraszam. Dobrze, więc ostatni temat, temat, bo już chyba zacząłem ten temat serii, serii z Don't Starve'a już chyba wcześniej, ale kończąc, że po prostu by ja bym bardzo chciał nagrywać serię, która mi się podoba. A Don't Starve jest dla mnie idealną grą do nagrywania, bo może, można się wyluzować, no i trochę oddawać, pozbierać materiały i streamy z niej porobić, streamy z niej porobić na przykład jak zbieranie materiałów. Na przykład. Więc mi się podobał ten pomysł. I raczej i tak będzie ta seria i tak, więc no. Bo moim zdaniem warto, bo to jest, to jest świetna gra, tylko trzeba się nie przekonać, bo no. Nie każdy musi ją lubić, ale no ja akurat uwielbiam. A, niepotrzebnie zużywałem klucz. Bo miałem się to piętro półtora. To już nie pójdę. No chyba, że się trafi magiczny klucz drugi. Ale wątpię. Wątpię szczerze, że, że, szczerze, że się trafi klucz. No ale musiałem dwa kupić, ale to będzie, nie wiem, dwadzieścia pięć. Mam szansę, szansę zbierać. Chyba że dropnie. Bo byłoby jeszcze lepiej. Dobra, ale wracam do Don't Starve'a, to Nie wiem, ja nagrał serię z tej gry. Bym robił jakieś streamki, na które na razie na YouTubie, ale może i na Twitch by się pojawiło. Się zobaczy. Ale i tak będę wcześniej ogłaszał w odcinkach, co planuję. Bo to też liczę. Żebyście wiedzieli jakby co zamierzam robić. Kurde, jeden klucz. Nie będzie mnie stać. Żeby wejść tam nawet. Szkoda. Chyba że w ostatnich pokojach dropnie. Aj, muszę walnąć. <gasps> Dropnął. Tylko gdzie? Jakie szczęście. Co jest? Tu? Nie. Tu gdzie to było? Tu? Tak, tu. Nie odpaliłem tego. Czy odpaliłem? Odpaliłem. Dobra. Najważniejsza rzecz, czyli pokoik sekretny i idziemy od razu na piętro półtora, żeby się nie wywalić na walce z bossem. I fru. Ale wam walkę z bossem na tym piętrze, żeby znowu się nie wywalić. Żeby zaprezentować wam najważniejsze piętro z tego odcinka, czyli piętro półtora, czyli ciemnicy inaczej. Bo tak mam co chciałem z tego piętra poprzedniego i tak, więc... Tylko tak, to piętro się bardzo różni poziomem trudności, więc szybko się raczej wywalę, ale... Postaram się jak najdłużej przetrwać, bo jeszcze ja ani razu go nie ukończyłem. Więc to jest taki ryzykowny deal, żeby wejść tu, zebrać kasę, ale... Głównie po to to się wchodzi. No, jakoś uratowałem. Przeciwnicy się niektórzy powtarzają, ale większość jest nowa. Większość to większość, ale no. Nie, nie cała większość, bo jak widać, że jest taki unikalny. No, unikalny gnojek, który będzie do ciebie pluł. Oj. Dobra. Serduszko się przydało, bo inaczej będzie F dla mnie. E, na, na pewno F będzie dla mnie, bo już widzę po przeciwnikach. Dobra, koniec. Tej zabawy. Koniec. Oj, nie. Ajajaj, klawiaturę na chwilę puściłem. Dobra. Koniec. Ostatnia szansa. Przynajmniej pokazałem kawałek piętra. Przez które będę musiał przejść, jeśli chcę zabić szczura kiedyś. A szczur to jest taki boss, który będzie obowiązkowy do zabicia. Jeśli mam mnie nie irytować do końca gry.
Aż w każdym razie go trzeba od nowa zabijać, więc no. Ale warto, bo z niego zrobił mi O P itemy. Ze skrzynek po pokonaniu go. Ale to można na internecie sprawdzić, co on robi, jakie ma ataki w ogóle, bo kosmos co on tam robi. Nie, zablokowałem się. Co jest? I tak B T W raczej dziś się pojawi stream z Genshina. Nie wiem, o której to wy to widzicie, ale dziś, czyli... Dziś, czyli siedemnastego siedemnastego sierpnia pojawi się stream z Genshin Impact, który, w którym będę ogólnie robił różne questy z głównej kampanii, bo czemu nie? No i tam robię jakieś questyki, bo i tak zbieram na te wishe głupie, żeby wydropnąć pięciogwiazdkową postać, wydropiłem oczywiście Kiki, hmm, którą najchętniej bym wymienił na tą eventową, bo oczywiście otwieram banner eventowy, ale musiał dropnąć postać z, z czegoś innego. Bo nie mogę wygrać pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, bo czemu niby miałbym wygrać? Albo rozwalam mu te beczki. No ale no, nie dropa to nie dropa, ale mam przynajmniej fajnego healera, mocnego. Bić to też coś bije, ale tak malutko, bo nie mam na razie artefaktów pod nią. Ale jak ktoś, jak ktoś chce wpaść popatrzeć, jak się męczy z questami, to proszę bardzo, zapraszam. Stream on od godziny nawet nie wiem której, ale pewnie niedługo wyłącza, a jest godzina. Jak ja to nagrywam, dziewiąta. Dobra, już olewam nawet pokoje. Po prostu idę ubić tam tego bossa, co będzie z jednym serduszkiem, jolo. Albo ja, albo oni. Jeszcze bojowe. Ojoj. Najpierw się skupiam na jednym, później na drugim. Dobra, to jest prosta taktyka. Ale po pierwsze, o, było, ale no. Oj, oj, oj. Dobra, musiałem się przetartować. Aj. Chciałem kliknąć Q, ale no nie, nie zdążyłem. No dobra. Przynajmniej, przynajmniej pokazałem piętro na tym odcinku. Półtora. Eee, opowiedziałem to, co chciałem. No i do, no pewnie zobaczymy się dopiero w odcinku z Don't Starve'a. Sorry, że tak krótki odcinek ogólnie. No ale nie przewidziałem, że zginę trzy razy tak szybko jeszcze.
No nie chcę bijać save jakby takimi krótkimi śmierciami za chwilę. Więc najpewniej zobaczymy się, no, w Don't Starve'ie. A następny odcinek z, z Enter the Gungeon wstawię wtedy, kiedy coś ogarnę więcej, bo będę starał się ogarnąć jak najwięcej, ale to tak zobaczymy, jak pójdzie. Na razie dziękuję, że byliście. Mam nadzieję, że się, że się spodobało. Na razie i cześć.